Cześć.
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 Słuchajcie, dzisiaj pani od matmy wróciła.
Łocie pani.
No i z tej okazji, że no wróciła, zrobiła nam kartkówkę. Jak to ona powiedziała, żeby sprawdzić, czy niczego nie zapomnieliśmy. No i tam było, w, yy, kartkówka była w postaci takiej jakby kolorowanki, to się bloksy nazywa, że macie pełno różnych y, tych przykładów, a ogólnie to było wszystko.
No.
Pierwiastki, mnożenie, dzielenie, dodawanie, wszystko, takie wszystkiego po trochu. No i wynik, jak wynik wam wy, wychodzi, no to tam obok jest wtedy taki, jakie kratki trzeba zamalować. I wtedy na ten obrazek się to nanosi. No i wiecie, co wyszło, jak wszystko obliczyłem?
No.
No.
Wyszedł napis Guess who's back.
<laughs> A to tylko u ciebie taki wyszedł?
Nie no, u wszystkich.
A co to znaczy?
Zgadnijcie, kto wrócił.
<laughs> Oj, to będzie grubo, coś czuję. Zaczną się szopki znowu.
Albo ona w tym psychiatryku się Eminema za dużo nasłuchała.
Może tak być.